Pół roku temu, 14 listopada, cały sportowy świat mówił tylko o jednym. Tego dnia pewna wybitna sportsmenka ogłosiła, że kończy karierę.
Dziś chcemy jej podziękować za wielkie emocje, które wspólnie dzięki niej przeżywaliśmy.
Roger Federer mówił, że grała wyjątkowo. Boris Becker, że jej kariera była niesamowita. A ja powiem po prostu. Panie i panowie, Agnieszka Radwańska.
Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I come through. And on and on and on and on, and we are the champions, my friend. And we keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and everything that goes with it, and I thank you all. But it's been no bed of roses, no bed I cross. I consider the challenge with a call to race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friend, and we keep on fighting till the end. We are the champions. We are the
Oto i ona, mistrzyni, przepięknie wyglądasz. Witamy cię bardzo, bardzo serdecznie w Tauron Arenie w Krakowie. Agnieszka Radwańska.
Dziękuję.
Już na samym początku zakręciła się łezka wokół, co jest absolutnie zrozumiałe, kiedy przyjaciele są na trybunach. Kibice są na trybunach tak licznie zgromadzeni, miliony widzów i kibiców przed telewizorami. To musi być niesamowite uczucie.
Naprawdę niesamowite. Ja chyba potrzebuję kilku chwil, żeby ochłonąć, bo nie wyobrażałam sobie takiego wejścia i tego wszystkiego, co się dzisiaj dzieje.